<laughs> Wiecie już, że...
Jak byłem małolatem, to słuchałem 50 Centa.
I wiecie też, że desperacko poszukuję dzieciństwa w starych rzeczach. Mam więc kolekcję starych gier na PlayStation. Gierki dziwne, niedziwne, hity, krapy. Jest też moja ulubiona gra wszechczasów. GTA San Andreas. A co jeśli wam powiem, że początkowo kto inny miał dubbingować CJ'a? Krążą pogłoski, że miał być to on, 50 Cent. Ale odmówił, bo robił swoją grę o sobie.
50 centów kuloodporne.
50 Cent Bulletproof to gra marzenie mojego dzieciństwa. No bo co? GTA z moim ulubionym raperem? Niestety nie miałem PS2 i musiałem obejść się smakiem. Do teraz. Nie jest to najlepiej oceniana gra w historii, ale też nie najgorsza. Opinie są raczej mieszane. Postanowiłem więc sam skonfrontować się z moją grą marzeń. Gdzie jest pad? Tu jest pad. Okej, czyli wszystko to jest fikcja. I logóweczki. G, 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 Unit. To będę musiał wam wyciszyć, bo no, wątpię, żeby tej muzyki można było na YouTubie używać, ale są hiciory 50 Centa. Jesteśmy w grze. <laughs> Co tu robi Eminem? Jest i Nokia. Opcje. O, wibracje mam w padzie, poczekajcie, patrzcie. Ale tapety, stary. Nowa gra. <sighs> No dobra, niech będzie to gangster. Na ambicje mi wchodzicie, naprawdę na ambicje mi wchodzicie. Wiecie.
You ever have one of those days that start out normal and end up with bullets flying?
Masz takie dni, które zaczynają się normalnie, a potem się kończą strzelaniną? No proste, że mam takie dni, stary.
Well, you're about to.
Proste, że mam takie dni. Każdy mój dzień się kończy taką...
It's some crazy ass shit, but that's the hood.
Każdy mój dzień się kończy taką...
A hard place to live
Dla sportu, lekka strzelaninka, wiecie, żeby trochę pobudzić organizm, żeby zdrowo funkcjonował.
and an easy place to die.
No, stary, jaki apartament elegancki.
And it's just another
Nie wiem, co on mówił nawet.
dog, it's me, what's up?
50, I'm in fucking trouble, man. Can you meet me?
O, chłop jest w kłopotach.
Tell me where you at.
Ziomek jest w kłopotach, lecimy, poczekajcie. Jak ziomek jest w kłopotach, musi być uzbrojony.
Up. He fast as shit, too.
Tony jajo. Uuu. Trzeba ziomka ratować. Nie, w ogóle nie ma takiej możliwości, że nie. Gramy. Oh shit. Jest, w tym momencie spełniam marzenie z dzieciństwa. Zawsze chciałem w tę grę zagrać, naprawdę. Którym się strzela? Którym się strzela? Którym się strzela, mordo?
O, dobra, wiem. W jakiej grze się strzela L1? Powiedzcie mi. Wjeżdżamy na ostro. To jest wróg? Nie, to jest mój. Nic nie... Taka rozdzielczość tutaj jest na tej PS2, że czasami naprawdę nie widać, no. To jest trochę przypał, nie? O, tam są oponenci? To są oponenci? Nie, to jest kamizelka. A, okej. Tu jest chłop. Ty, gościu. Dostał. O, kamizelka jest. Kamizelkę dawaj. Ona wyglądała jak kamizelka z San Andreas. <laughs> Oj, 50. Dobra, Lloyd Banks tutaj widzę, że lockpick robi, już zaraz skończy. No nie wchodź mi pod celownik, mordo. No rób, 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 rób reload. Okej, ale ja mam... Oponent do mnie strzela, a ten mi cutscenkę włącza. Ty, mordo. Po nogach mu strzelam. <laughs> Ty, ja mogę broń chyba zmienić. Czekajcie, jak to się robi. Tu się skacze, tu się tak robi. O, dobra, jest. Dobra, dobra, ziomeczki, to chyba tutaj trzeba iść. Exit, jest, dobra. Exit. Wjeżdżamy na ostro. Chłopaki, wjeżdżamy na ostro z kopytami. Tu są lasery, tak? Ty, o, MK mi się podoba, z MK można strzelać teraz. Poczekajcie, a może te lasery spróbujemy. Podejrzewam, że... <laughs> Czy to jest naprawdę tak... To jest naprawdę tak odkrywcze, że wsadzili lasery?
You can bum rush enemies by grabbing anything.
Okej, nie chcę mi się ciebie słuchać, mordko. Dam sobie radę sam, bo te porady to może w 2005 byłyby przydatne, ale trochę historii gier liznąłem, żeby znać jakieś tam mechaniki, ale te lasery to naprawdę nie mogli, nie wiem, jakiegoś obejścia zrobić, że tam się wyłącza te lasery, po prostu strzelasz i tyle, nie? Czekaj, zaraz go biorę kwadratem, kwadratem go zdejmę.
Yeah, yo, lay some cover fire down for me, homie.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Fuck, cover me, Banks.
A! Chłopaku. Okej. Ej, ale zajebisty obrazek, słuchajcie. Podoba mi się. Jakby dla takiego obrazka warto raz zginąć w takiej gierce, co? Lasery! Groźne lasery po raz kolejny.
Now that's gangster.
No jest gangsta! Uuu. Mocny tekścior, mordo. Z tego co wiem, nie. Cover jest kwadratem i można się... Nie, ale nie chcę... No... <laughs> O, dobra, dziękuję. I mogę się teraz przykitrać tutaj i chłopakom pomagać na przykład stąd. Ej, ale to jest ta mechanika, system chowania się za przysłonami, to jest coś, co w GTA San Andreas tego nie było. Co, to już jest exit, czy co? Task completed. Zadzwoń. Dobra, jajo.
Plant some of that explosive shit here, yeah, yo.
A, okej, jajo musi tutaj jakieś eksplozywne rzeczy.
<laughs> Jak te drzwi wypadły w ogóle? <laughs> Jeszcze by kogoś zabiły same drzwi, a nie wybuch. Oceny tej gry wydają mi się trochę jak... Znaczy... No ja wiem, <laughs> że są lepsze gry, ale to nie jest źle, mi się wydaje, nie? Jakby może się ciężko celuje, okej, ale...
Yeah, we got these motherfuckers.
Ty, gościu. Co się skradasz, stary? A, to za koszem ty, mogę kosz przestawiać. Grab? Co?
Light these niggas up.
Jaja se robisz.
Bring these niggas out.
O ty stary, pa, oponent dostał koszem na śmieci. Ty zmień broń, dawaj zamknij oponenta. No ale trafiaj w niego. Ty, no chłop mi wyskakuje przed celownik, no. Forsa, mordo. O, 100 dolarów. Skąd?
Fuck, cover me, Banks. Fuck.
No kto wymyślił to strzelanie na L1, no ja zmieniam bronię zamiast strzelać. O, drugi! O! Fajne. Wrażenia z tej gierki nie są takie tragiczne, jak gadali w internecie, no. Może ja mam małe wymagania, nie? Ale naprawdę... Ile ich? Halo! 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 Nie dzwoń do mnie, strzelam się. Stary! Co chcesz?
Hey, 50, don't forget to search enemies' bodies. Might come
Daj spokój. Jak tu się celuje, mordo? Tylko... O właśnie, no i... Ale ty no... Człowieku, w plecy ci chłop strzela, a ty się patrzysz na mnie, mordo! No powiem, że chłopaki z G-Unit to jednak chyba nie są takie sprytne, za jakiego się podają, nie? Ty skąd? Ty no człowieku, co on tu czeka na mnie, mordo?
Yeah, yo, lay some cover fire down for me, homie.
Ucieka przede mną, mordo. Ale ja mam tyle życia, że ja padnę zaraz. Jeszcze ten z tą bronią, ja już padam. No mogłem jednak wybrać ten poziom tak, a nie gangsta. <laughs> Może jednak nie jestem gangsta. Co? Poczekaj. Dual wield. O, i teraz to jest G-shit, mordko. Tak się można bawić, wariacie. Wchodzimy w oponentów teraz. Pa, pa, pa. Z dwóch naraz.
Hell yeah. Yeah.
Hell yeah! O, ty, dwóch grubasów. No nie wchodź mi pod celownik! Smażymy oponentów na trapie, chłopaki. Ty nie dzwoń do mnie teraz, mordo! Nie! <laughs> Teraz to robię szybko, teraz robię speedrun, już ten level tak znam, że... Skąd oni tutaj? Ich tu nie było wcześniej! <laughs> Drzwiami! <laughs>
Motherfuckers is weak.
No mogę przejść, dziękuję. Jak <laughs> mi pięknie ustąpił.
<laughs> Drzwi są po naszej stronie. Newralgiczny moment tutaj, ja się tutaj skryję za coverem. Ale widzę, że oponenci to tam są. No strzelaj w niego, no! Dobra. Nie, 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 nie. Przerosła mnie ta gra trochę. Ale nie, nie jest taka tragiczna, nie? Jakby nie taki diabeł straszny, jak go malują, mi się wydaje. Jakby 50 Cent Bulletproof pokazuje, że 50 wcale nie jest kuloodporny, ale też, że całkiem nieźle strzela z giwer. No jakbym za dzieciaka dostał taką grę na PlayStation, to pewnie bym jakby nie wychodził z pokoju przez tydzień i w nią grał. Także teraz też chyba sobie w nią jeszcze pogram. Poza nagraniem. <laughs> Trzymajcie się. Pozdro.